Ok, jesteśmy teraz właśnie na moim Instagramie. Musisz kliknąć link w moim bio. Właśnie w ten sposób. Następnie nauka pierwszego podciągnięcia na drążku, krok po kroku. Otworzy się dokument tekstowy, w którym jest jakby wszystko opisane, ale ja Ci teraz to wytłumaczę. Myślę, że wszystko będzie teraz zrozumiałe w 100%. Pierwszym krokiem, który umożliwi Ci się Twoje pierwsze podciągnięcie na drążku, będzie redukcja masy ciała. Im mniej ważysz, tym mniej kilogramów musisz podciągnąć na drążku. Osobom początkującym zalecałbym zacząć od chwytu neutralnego. Jest to tak zwany też chwyt młotkowy. Następnie przejść do podchwytu i na samym końcu zastosować nachwyt. U osób, które mają problem z łokciami, zastosowanie podchwytu może być bolesne, dlatego wtedy rekomenduję chwyt młotkowy, tak zwany chwyt też neutralny. Założenia treningowe są bardzo proste. Trening odbywa się 3 razy w tygodniu. Ilość powtórzeń w serii od 3 do 8 powtórzeń. Ilość serii na treningu od 3 do 4. W przypadku mniej niż 3 powtórzenia zastosować regresję ćwiczenia. W przypadku więcej niż 8 powtórzeń zastosować trudniejszą wersję ćwiczenia. No i tak, przechodzimy do planu treningowego. Rozgrzewka. Rozgrzewka ma pobudzić Twój układ nerwowy, układ mięśniowy, ma podnieść temperaturę ciała. Rozgrzewka ma być wykonana taką, jak praktycznie pamiętasz ją z lekcji WF-u w szkole. 15 minut, wymachy, krążenia ramion, wymachy nóg, krążenia bioder. Każdy staw ma zostać rozgrzany. Pamiętaj jedną bardzo ważną rzecz. Rozgrzewka nie ma być treningiem. Ona ma Cię pobudzić do właściwej pracy, czyli podnieść temperaturę ciała i rozgrzać, a nie zmęczyć i przetrenować, ok? Teraz bardzo prosty poziom progresji dla podciągania. Poziom pierwszy jest to podciąganie w zwisie aktywnym. Pod spodem, pod dokumentem masz dokładny atlas ćwiczeń, gdzie znajdziesz wszystkie jakby niezbędne nagrania, jak dokładnie wykonać techniczne dane ćwiczenie. Poziom pierwszy. Podciąganie w zwisie aktywnym i od tej progresji zaczniesz jakby swoją naukę podciągania. Ok, pierwszy trening zaczynasz za lekko. Masz go skończyć w momencie, kiedy będziesz czuł lub czuła, że możesz wykonać jeszcze 4 powtórzenia. Czyli nie ma być to podciąganie do załamania mięśniowego, czyli że już po prostu nie możesz i dopiero wtedy odpuszczasz. Nie. Masz czuć, że możesz zrobić jeszcze 4 powtórzenia i w tym momencie przerywasz. Ok? Trening A. Progresja podciągania od 3 do 4 serii, od 3 do 8 powtórzeń. Przerwa między seriami 2-3 minuty. Może to być minuta, a może to być tak naprawdę 4. Najważniejsze jest to, żeby wyrównać jakby oddech. Jeżeli używasz zegarka, który monitoruje Twój puls, możesz sprawdzić to także na zegarku, aż ten puls po prostu będzie na tyle Będzie na tyle niski, że w pełni będziesz wypoczęty przy następnej serii. I tak, podciąganie progresja, czyli idziemy do poziomu pierwszego. Podciąganie w zwisie aktywnym wykonujesz na pierwszym treningu 3 serie razy 4 powtórzenia. Następnie podciąganie w zwisie aktywnym wykonujesz 3 serie, 5 powtórzeń. Na kolejnym treningu wykonujesz 3 serie razy 6 powtórzeń. Aż dojdziesz do momentu, kiedy będziesz mógł albo mogła wykonać 3 serie po 8 powtórzeń. Następnie zmniejszasz ilość powtórzeń z 8 do 3, ale zwiększasz ilość serii z 3 do 4. Schemat się powtarza, wykonujesz 4 serie razy 4 powtórzenia, 4 serie razy 5 powtórzeń. W momencie, kiedy dojdziesz do 4 serii razy 8 powtórzeń, utrudniasz ćwiczenie, przechodzisz do poziomu numer 2 i wykonujesz fazę opuszczania podciągania. Opuszczanie w tempie od 3 do 5 sekund. Pamiętaj, że filmiki do każdego ćwiczenia znajdziesz na dole pliku. Ok, następne ćwiczenie. Ćwiczenie numer 2, pompki. Od 2 do 3 serii, od 3 do 8 powtórzeń. Ten sam schemat. Na pierwszym treningu wykonujesz od 2 serii do 3 powtórzeń. Na pierwszym treningu wykonujesz 2 serie razy 3 powtórzenia. Na kolejnym 2 serie razy 4 powtórzenia. Na kolejnej 2 serie razy 5 powtórzeń. Na następnym 2 serie razy 6 powtórzeń, aż dojdziesz do 2 serii razy 8 powtórzeń. W tym momencie zmniejszasz ilość powtórzeń z 8 do 3, ale zwiększasz ilość serii z 2 do 3. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. W momencie dojścia do 3 serii razy 8 powtórzeń utrudniasz ćwiczenie. Jeżeli chodzi o progresję pompek, możesz wykonywać je z początku z pozycji kolan, następnie zrobić pompki klasyczne. Jeżeli pompki klasyczne jakby nie stanowią dla Ciebie już żadnego wyzwania, możesz podnosić możesz dawać nogi na podwyższenie. Czyli na początku może być to niewielkie, 20 cm. Jeżeli trening wykonujesz w domu, możesz je dawać na kanapę, na pufę i z biegiem czasu, jeżeli pompki stają się coraz prostsze, możesz kłaść nogi coraz wyżej. To pozwoli Ci jakby na systematyczne zwiększanie obciążenia, co będzie przekładało się na wzrost poziomu Twojej siły. Kolejnym ćwiczeniem jest hollow body. Jest to ćwiczenie na mięśnie brzucha, dokładnie mięsień prosty brzucha. Zaczynasz od 2 serii i wytrzymujesz w pozycji od 5 do 30 sekund. Przerwa między seriami jest to 1 minuta. Myślę, że tu nie ma więcej nic do dodania. Czwartym ćwiczeniem jest zwis aktywny na drążku. Dwie serie razy 10, od 10 do 60 sekund i przerwa między seriami to jest 1 minuta. Czyli zwis na drążku wykonujesz w pierwszej serii 10 sekund, w drugiej serii 10 sekund. Na kolejnym treningu możesz wykonać 20 sekund Jakby w pierwszej serii, w drugiej serii może być to na przykład 15, bo już nie będziesz miał na tyle siły. I to jest trening A. Trening B jest to progresja podciągania od 3 do 4 serii razy 3 do 8 powtórzeń. Pauza między seriami to od 2 do 3 minut. Startujesz od 3 serii po 3 powtórzenia, na kolejnym treningu wykonujesz 3 serie razy 4 powtórzenia. Jest to dokładnie ten sam schemat, co w treningu A. Na samym dole pliku jest atlas ćwiczeń. W atlasie ćwiczeń jest jakby filmik instruktażowy, który pokaże Ci dokładną technikę wykonania ćwiczenia. W razie jakichkolwiek pytań możesz pisać do mnie w komentarzu lub na Instagramie. Także tyle. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Dziękuję, że to zobaczyłeś i mam nadzieję, że w końcu opanujesz swoje pierwsze podciągnięcie na drążku. Trzymam za Ciebie mocno kciuki i pamiętaj, grunt to trening. Cześć!